Hej, ja jestem Tymexon, a to już drugi odcinek z Minecraft Survival. I na tym pięknym tle, z tle wschodzącego słońca zaczynamy właśnie ten odcinek. No i skończyliśmy, w, jesteśmy w tym samym miejscu, co skończyliśmy ostatnio. Poza odcinkiem tylko przeczekałem noc. Właśnie tutaj wschodzi nam słońce ładnie, a tam zachodzi księżyc. Nic tu się nie zmieniło prawie, trochę tam wykopałem tylko. I no, są jeszcze te e, potworki. Ale żeby, ale ja się nie boję, idziemy na nie. <laughs> Trzcina, trzcina się przyda. Oj. Dobra. Dobra, pokonany. O, nawet łuk dostaliśmy i strzałę. Dużo jeszcze tam kości dostaliśmy, widziałem. Siema, pająk. W dzisiejszym filmie w sumie już wam myślę, że znajdziemy właśnie jakąś fajną wioskę e, do, do zamieszkania. No i będzie fajnie. Ostatnio znaleźliśmy dużo rzeczy przecież e, w no, e, dużo żelaza, że dlatego zbrojkę mamy. No i też mamy tutaj tarczę, teraz zrobiłem, żeby byliśmy, żebyśmy byli bezpieczni. Bardziej bezpieczni, no. No i teraz pójdziemy jakoś gdzieś tam. Aha, my mieliśmy jeszcze odkopać ten skarb z- znaleźć. Zapomniałem o nim. Oj. E, dobra, to teraz to już robimy. Oj, dobra, wpadłem tutaj. Oj. Aha. Dobra. No to teraz odkopiemy. O nie, on jest tutaj gdzieś. Nie, tutaj. Nie, gdzie on jest? W tą stronę. Gdzieś tutaj. I taki jest sposób, żeby na dziewiątkach się ustawić i tutaj powinien być. Zrobię w sumie drzwi. Drzwiczki. Aha, to fajne drzwiczki. Dobra, ale tu wykopiemy. Powinien tu być chyba.
Oj, jest tutaj. O, fajnie. Nie zauważyłem. <gasps> Ile mamy? Złotko. Emeraldy. Trochę jeszcze żelaza. Oj, wypływajmy. Ale szkoda, że nie ma diamentów w sumie. Diamenty to by było w sumie fajnie. T N T, jedzonko się przyda. I serce oceanu. No, dobra. Okej, i będziemy mogli zrobić sześć. Coś będziemy mogli, budki będziemy mogli zrobić. Albo spodnie. Ale to na razie zostawię. Idziemy chyba w tamtą stronę, gdzieś w ten las. W poszukiwaniu wioseczki. Jakiejś fajnej. O! Opuszczony portal. Ale ładna tu jest górka. Znaczy nie będziemy wybierać pierwszej lepszej. Chcę jakąś taką fajną. O, mamy jeszcze to. Drzwi są niepotrzebne. Krzesiwo się przyda. Zbrojkę możemy też wziąć. I o, mamy to coś. Możemy sobie wziąć. Dobra. I no, no nie, nie do, koń-, nie do dokończenia. Dobra, idziemy dalej. Oj, o nie, co ja zrobię? Idziemy na tą górkę w sumie. Się porozglądamy. O, ul. Fajnie. Owce. Zrobimy sobie łóżko. Ja już nie mam miejsca. Dobra, wyrzucę. Dobra, mamy już na łóżko nawet. Fajnie. No są świnki, ale świnki zostajemy na razie. Ale ładny wodospad. Dobra, czy coś tu jest? A tak nie za bardzo. O, żelazo. Ło, ale tu jest, no, trochę wysoko. A tam szmaragd, emeralda widziałam jeszcze. Tam. Dobra. O pięć żelaza więcej. Tu jest jeszcze emeraldzik. I on jest tutaj. Gdzie on jest?
Co to? Aha, to owca. Owieczka. Dobra. Podbuduję się. Tam. Gdzie to jest? A tu. Najgorsze, że nie mam bloku za bardzo. Ale teraz... O, jest, dobra. <gasps> Wow, prawie spadliśmy. Spadłem. A, co ja robię? Dobra, i wychodzimy. Okej, no i pójdziemy teraz w sumie sobie gdzieś. Ale tu wysoko jest ładnie w ogóle. I ładnie tu. Tylko szkoda, że wioski w sumie. Czy my chcemy w wiosce mieszkać? Hmm. Ale ty... Nie no, ja tu zostaję normalnie. To jest tak ładnie. Patrzcie. Na tej polance. I tu to. <gasps> Ale ładnie. Nie no, tu jest za pięknie, żeby to przegapić. Na razie tu zostajemy. Potem może kiedyś się przeniesiemy. I tu w tej dolince jest najlepsze miejsce na domek. Nie no, to jest pięknie. Nawet pszczółki mamy. Tu jest ten ciemny las jeszcze. Rozejrzę się, co tu może być jeszcze. Tam. Ej, ale serio, fajnie, fajnie. E, dobra. No to to znaleźliśmy. Na razie tu się zostajemy. Najwyżej jak będę później na jakąś przygodę pójdziemy, znaczy gdzieś na jakąś podróż, nie? To wtedy po prostu jak znajdziemy jakąś lepszą, yy, yy, lepszą, lepsze coś z wioską na przykład, to tam zostaniemy. Znaczy tam się przeniesiemy. A teraz tutaj chcę. Tu jest ładnie. Takie górzysto. Zrobimy tu dużo rzeczy. Wodę tam mamy. Nie no, mi się podoba. No, i tu zostajemy w sumie. To cel na odcinek jest zrobiony. Ej, ale serio, fajnie tu jest. Nie no, podoba mi się. Tylko ciężko, trudno będzie z chodzeniem i schodzeniem na dół. Ale to się jakąś ogarnie kolejkę kiedyś później. Teraz zrobię sobie O, króliczki nawet tu. Jeszcze się zastanowię, gdzie domek zrobimy. Bym musiał jeszcze jakieś drewienko. To drzewko zostawię tutaj, bo ładnie jest, ładne. Dobra, szybko, bo zaraz noc, bo noc idzie. A ja chcę się przespać. Dobra, to jeszcze dzisiaj w sumie powoli chciałbym zacząć robić ten swój domek gdzieś. Albo tak, pójdziemy do... Dzisiaj znajdziemy miejsce na domek. A w następnym odcinku najwyżej pójdziemy do kopalni po jakieś diamenty czy coś. No, dobra. Przespaliśmy się. Przespaliśmy się. I idę znaleźć jakieś miejsce na domek. Na razie tu jest najlepsze, ale zobaczymy jeszcze. Może na tej górce. Tu jest ładny widoczek. Nie, bo tu jest przepaść. To nie. Ło. Tu też jest w sumie ładnie, ale za bardzo nie ma miejsca. Jakąś wieżę kiedyś możemy zrobić taką, żeby podziwiać to ładnie. No tak mało miejsca trochę tu jest. Więc chyba tam idziemy. Tam też jest nawet ładnie, tam z boku. Widoczek jest ładny. I chyba tam zostaniemy. Tam najwyżej wieżę z drugiej strony zrobimy, gdzie pokazywałem teraz. No. Trochę tu jeszcze wyrównamy. Od, podwyższymy o dwa bloczki. To ja się tym teraz zajmuję. Pozbierać trochę w sumie dirta. Więc w sumie tutaj trochę pozbieram, to jest dziwne. Czekajcie, bo ja nie wiem w sumie, gdzie to zrobić. Gdzie zacząć ścinać tu trawkę. Znaczy, no. Hmm. Cie- trudna decyzja. Może w tym lesie. O, i tu jest tych króliczków. Czarnych. W ogóle. E, to brzydko wygląda. Dobra, w tym lesie zaczniemy tutaj może trochę. O, żelazo. I tutaj. To zetnę.
No to trochę tu pozbieraliśmy. E, na razie to wystarczy. Chyba dwa staki ponad wystarczą. Bierzemy jeszcze sobie to. To wyrzucimy, bo niepotrzebne jest. Idziemy tam zalepiać. Dobra, no to trochę tu ulepi- wylepiłem, ale trochę nie starczyło. Więc e, pójdę jeszcze albo w następnym odcinku jeszcze pokopię, albo po, poza odcinkiem jeszcze pokopię trochę. E. A teraz pójdziemy tam teraz jeszcze po tą skrzynkę, co zostawiłem. I powoli będziemy chyba kończyć ten odcinek. Dobra, tutaj bierzemy. Y, ta skrzynka to niepotrzebna nam jest. Y, I pójdziemy jeszcze tam. Dobra, tutaj wsadzę niektóre rzeczy. Y, to, to, to wezmę. I ostatni blok, na przykład tu. No i to by było na tyle w tym odcinku. No, dużo zrobiliśmy nawet, bo już tutaj zaczęliśmy domek budować. Yy, I znaleźliśmy miejsce, znaczy no domek nie, ale miejsce pod domek i znaleźliśmy miejsce na domek. Blisko, yy, blisko tego. Jeszcze tutaj kliknę, o, żeby mi się spawn point zrobił. Yy, blisko spawna nawet, chociaż i tak tutaj jakby mi się zniszczyło kiedyś łóżko i bym zginął, to i tak mniej więcej wiem, gdzie to jest. No i jeszcze wpiszcie w komentarzach, jak myślicie, jak nazwać tą serię. No i coś wybiorę. A teraz już y, idzie noc, więc y, żegnam się z wami. Cześć.